Tomeczku, ciku, nie pierdol tym ludziom farmazonu, że ty kurwa na gali, że to Ostrowo, kurwa na gali to kurwa byliśmy z chłopakami, kurwa, z wszystkimi się przywitaliśmy, kurwa, oprócz z tobą, kurwa, kasztanie. I ty do mnie nie masz numeru, to po chuj mówisz, że numeru do mnie nie masz, kasztanie, to co pierdoli, że ty do mnie dzwonisz, kurwa, ja nie odbieram, kurwa. Ja nie mam, kurwa, jakichś przestrzałów, kurwa, nie, nie, nie rozdaję przestrzałom swoich, swojego numeru, kurwa. Będziesz chciał się spotkać, możemy się spotkać ekipami. No ale niedobry jest, rozumiesz? Jak jest niedobry, kurwa, to, ja, to, to człowiek puch, sam pierdoli bzdury, sam, przecież nikt, nikt nic nie mówi, to on powiedział, przecież to kto to mówił, kurwa, to ja powiedziałem?
Mm, dokładnie.
Ach, daj spokój, szkoda gadać, mnie to ręce opadają, ale dobra, no co trzeba. Ja to powiedziałem też, też dzisiaj ten, ten kurwa, ten, ten kurwa lubiący kurwa młodsze, że przyjedzie mnie dzisiaj rozjebać, no czekam, kurwa, w dupę jebany, nie wiem, adres mam mu wysłać do chuja, czy co?